Skrzynia poszła. Czwórki nie ma.
Sponsorem głównym kanału jest INFINITISOLAR. Energia odnawialna na wyciągnięcie ręki.
W samochodzie przed nami jedzie kto?
Tymek Abramowski. Jedziemy z hotelu na testy pierwsze. Dzisiaj w Wambierzyce taki O S. No i dzisiaj Tymek ma pierwszy kontakt z autem Rally dwa z Citroenem. Trochę pogadaliśmy sobie rano przy śniadaniu. Widać, że jest podekscytowany. Zobaczymy, jak mu się będzie jeździć. Na szczęście jest sucho, przynajmniej wilgotno będzie, ale wyschnie to zaraz. Bo jednak pierwszy kontakt z autem lepiej, żeby był na suchej nawierzchni niż na mokrej, no bo można się trochę, może nie wystraszyć, ale trochę złej percepcji nabrać do głowy. A w ogóle widziałeś, bo mamy takie fajne auto i są na przykład cztery kropki tutaj zamiast loga H. Wiesz, dlaczego tak jest?
Dlaczego?
Bo to jest sygnał Morsa litera H.
Lancer i Fiesta. Co ty powiesz?
To jest takie same jak Lancer, tylko trochę krótsze.
Nawet silnik ma ten sam.
Silnik jest duży, więc
O, dobra.
Może Jakubie trzeba będzie
tylko bliżej.
Do tyłu, nie?
Do tyłu się nie da już.
Się nie da do tyłu?
Nie.
Podstawnica da się, ale czekaj.
Do przodu też się nie da.
Już się nie da, już jest max, max.
Możemy cię podnieść do góry, tak. To już jesteśmy za klatką.
Wiesz co, w Fieście mam, wiesz jak? Albo mam wygodnie ręce, albo nogi, więc wybieram wygodnie ręce zawsze.
Ja tak mam w większości samochodów.
Troszkę, troszkę dalej na pewno.
Się dalej w tamtą stronę, tak?
I troszkę niżej. dalej i trochę niżej, no. Może trochę do góry możemy go dać, wiesz? O jeden stopień, bo jednak wolę troszkę wyżej siedzieć zawsze.
O.
Z wysiadaniem nie będzie tak łatwo jednak.
To nie chodzi jeździł zdecydowanie, że otworzysz gaz?
To nie chodzi o same wstanie turbo z obrotów.
Nie. To chodzi o to, jak jesteś niezdecydowany i z trzech i pół tysiąca obrotów dołożysz mu gaz pełny, cofniesz, bo coś tam i sobie pohamujesz i jeszcze raz otworzysz, no to Westgate nie jest w stanie tego wyłapać i
No to, Bo chodzi o to, że turbina buduje ciśnienie, A zamykasz przepustnicę, robi się ciśnienie.
Dokładnie. Robi się dalej, otwierasz przepustnicę i od razu jest.
I przód i tył wyżej, nie? Mhm. To w fotelu możemy zostać teraz, tylko kierownicę damy. Ja też się w Fieście na szutrze jeżdżę, blisko mam kierownicę i wysoko siedzę, a na asfalcie niżej siedzę i mam dalej kierownicę.
Z czego to wynika?
To z tego to wynika, że na szutrze ja potrzebuję więcej widzieć na pewno, bo kamienie, czy jakieś takie kolejne jak głębokie są, więc na przykład wolę wyżej siedzieć, wtedy troszkę więcej widzę.
mhm. mhm. Ale sama kierownica i pozycja
A kierownica bliżej, jakby czuję większą kontrolę, te ruchy są takie powiedzmy bardziej głupie, nie potrzebują być aż takie precyzyjne w tych maksymalnych strefach.
Rozumiem. Mhm.
A jak na asfalcie jak masz jednak jedynkowy, dwójkowy zakręt, to musisz skręcić bardzo precyzyjnie do kon- konkretnego punktu, tak? I przez to potrzebuję dalej, żeby mi łokieć nie wadził o fotel.
Okay.
Młodość, szczupłość, przystojność, atrakcyjność, nie?
No.
Ciężko ustawić ten fotel?
Nie, nie ma ciężko. I dostęp do śrubek jest za ciasno, ale jak już się przestawi raz, to...
Jaka jest różnica w porównaniu do tego, co było?
Tymek chce siedzieć kawkę wyżej, chociaż jest podobnych gabarytów jak Colin. I chce mieć dalej kierownicę od siebie, więc to, co Colinowi tutaj przybliżaliśmy, teraz oddalamy. Ale to jeszcze może być niekońcowe ustawienie. Jak przejedzie, to wtedy powie, czy mu pasuje, czy coś jeszcze poprawiamy.
A coś z pedałami robiliście? Czy pe pedały
Nie, nie. zostały, bo są maksymalnie daleko od fotela, już się nie da. Tak samo odległość do fotela, w sensie do tyłu też już jest maksymalna, nie da się dać dalej, więc tylko do góry podeszliśmy, żeby lepiej widział.
Trochę presja teraz, żeby się ta kierownica przypadkiem potem nie odkręciła.
<laughs> No właśnie, tylko spra sprawdź dwa razy. No, były takie jak film, jak w Seicento chłop jedzie i odpadła mu, nie? Skręcał za ten, nie? Za, za nawę. Nawa została, a kierownica w rękach, nie?
Myślisz, że spora różnica jest w odpalaniu samochodu Rally trzy a Rally dwa, tak jak Tymek?
Nie, myślę, że to są jedno i drugie rajdówki zbudowane przez fabrykę, więc myślę, że nie.
Zasubskrybuj kanał I S Racing.
Jak ekscytacja?
Fajne, coś nowego.
A pasy boczne musisz sobie dopiąć tak, żeby cię biodra, wiesz, trzymały w fotelu.
To jest prąd, nie?
No, tak.
I tu się tylko klika, nie? Z tego, co słyszę.
No nie, no poczekaj, powoli. Najpierw to jeszcze, zanim odpalisz auto, jak wejdziesz do niego rano, czy gdzieś tam na rajdzie, to nie, ale jak z parku będziesz wybierał, napompować ciśnienie, czyli klakson i start. Najpierw klakson i szybko start.
I kliknąć tylko, nie?
No, no nie, trzymaj.
A, przytrzymaj.
Ciśnienie jest już?
Mhm.
No to teraz main switch jest włączony, ignition.
Ignition. I start.
Jeszcze nie, najpierw ignition.
Najpierw ignition.
Poczekaj chwilę, bo tutaj się buduje ciśnienie do pila. Nie tak jak w Fieście, że do disconnecta jest osobna pompa, tylko tu jest elektryczna. Mhm. I teraz start. I tylko dotykasz.
Ten uśmiech! Już widzę! Już Fajny wóz?
Podjarany jest, podjarany. Kiedy jedziemy? Kiedy chcesz? Te wszystkie jakby odczucia są takie stabilne.
Czyli sim racing?
Sim racing, no. No ja przez trzy lata auta nie zmieniłem, więc to bardzo się obawiałem, że będę wsiądę do tego auta i będę biały. Tak naprawdę wsiadam do tego auta, jadę, tak jakbym całe życie w nim spędził, nie?
Pracuję jak pies ta moja, najtwardziej ustawiona jak się tylko da. Pomiędzy przejściem z gazu, z hamulca na gaz, nie masz odczucia, że jakby ktoś ci w plecy kopa strzelił, bo nagle napęd się spina.
Ale to jest raz, że jest preload i friction facing. Bo to, co ci mówiłem, że nie ma dużej separacji pomiędzy jednym a drugim kołem przez preload i przez ilość płytek.
Friction facing, nie? Tak.
Jesteśmy w pięknej miejscowości Wambierzyce. E, dzisiaj mamy pierwszy dzień testów e, z Tymkiem w aucie Rally dwa, w Citroenie C trzy Rally dwa. Pogoda w kratkę, trochę pada, trochę słońce świeci, ale jest ciepło na szczęście. No i Tymek nawija pierwsze kilometry, obserwując i sprawdzając, jak ten samochód działa. Chyba jest zadowolony, uśmiechnięty. Jutro kolejny dzień, więc e, trochę musimy <laughs> dzisiaj chyba przeoszczędzić już kilometrów.
A ta beczka ile ma paliwa? pięćdziesiąt trzy? Tak, dwa, trzy. Boss żadnej pracy się nie boi.
Tymek, zaskoczyłeś wszystkim tym swoim ruchem, że przesiadasz się do R pięć. No niesamowite wrażenie pewnie robi ten samochód na tobie.
Opowiadali, że robi duże, ale opowiadali, że trzydzieści procent różnicy jest, a jest tak naprawdę powyżej pięćdziesięciu procent. Nie, w ogóle się nie spodziewałem tego. Jest duże zaskoczenie bardzo, to jak auto to hamuje, daje znaki o sobie, że puści opona, że nie puści.
Wielkie. Powodzenia, do zobaczenia w Katowicach.
Na mokrym łatwiej jest obciążonemu kołu stracić przyczepność. Wtedy jak jest mokro, to jest bardziej odczuwalne.
Mała niespodzianka.
Tak, mała niespodzianka dla bossa. Nie spodziewa się tego. Z tego co wiem, bardzo marzył o czymś takim.
O obiedzie tutaj?
Tak, o obiedzie. Tu w środku jest schabowy schowany w tym woreczku. Zostawiłeś coś na... jak byłeś w Cogitownie. Wypakuj sobie, zobacz co tam jest.
Drożdżówka.
Dokładnie.
To jest e, z Małopolskiego, tak jak było przejechane.
Ale bardzo fajne.
więc na półeczkę taki może być.
Dokładnie, na filmie będzie. Dziękuję bardzo.
O, dosyć szybko się z autem e, zaprzyjaźniłem. Bardzo jest intuicyjne i bardzo, można nazwać, wyścigowe, więc e, w moim stylu jazdy akurat takie cechy są bardzo po, po, pożądane, więc akurat z tym nie było problemu. Dużo więcej mocy, dużo więcej przyczepności. Auto pracuje tak, jak ja bym chciał. No moje wielkie zaskoczenie było, jak e, właśnie spadł deszcz i tak naprawdę to auto dużo mniej reaguje na zmianę przyczepności niż auto Rally trzy. Jednak przyczepność powinna się bardzo mocno zmieniać, a ono dalej jedzie stabilnie i pomimo nie, niewłaściwych ustawień czasami, które przetestowaliśmy na mokrej nawierzchni, ono dalej prowadzi się bardzo dobrze i z dużym wyczuciem, więc na pewno fajnie, że dzisiaj popadało i było trochę sucho, więc myślę, że to na pewno na plus.
No jest na pewno ciekawie, bardzo się cieszę na ten start. Dostałem okazję i chcę ją wykorzystać tak, jak będę potrafił. Trochę się nie spodziewałem, że tak szybko wsiądę do auta Rally dwa, ale naprawdę się z tego cieszę.
Jakie w ogóle założenia na ten rajd?
Bawić się, cieszyć się jazdą i myślę, że to jest, powinno być jedyne założenie na debiut w Rally dwa. Można powiedzieć, że wszystko nowe, oprócz tego, że, że nawierzchnia asfaltowa już sześć razy mi była znana w tym sezonie, więc oprócz tego wszystko nowe.
Powietrzamy hamulec, przygotowujemy się już na, na rajd.
Antoś jest synem naszego przyjaciela, który na poczet sponsoringu w tym rajdzie wyciągnął ze swojej skarbonki pięćdziesiąt złotych.
Debiutuje za kierownicą samochodu tej klasy, a więc Rally dwa. Kierowca, który walczy o końcowy triumf w Mistrzostwach Europy w kategorii R C trzy, a więc zaledwie dziewiętnastoletni Tymek Abramowski, no objawienie.
No jest na pewno coś niesamowitego to auto. Robi to, co ja chcę, ma dużo mocy. Jest niesamowite w prowadzeniu i to jest gigantyczna różnica dla mnie.
czterdzieści zero prawy, trzydzieści, trzy prawy za beczkę, trzydzieści prostuj, luźny dwa minus lewy, siedemdziesiąt, sześć minus lewy, in.
Nie ma selfie bez obejrzenia filmu.
Tak. Zobaczcie kto, ale poczekaj, bo ja nie wiem, czy jest...
To, Ale to jest twórca, on to
poczekaj. kto, bo kto jest, kto jako pierwszy, nie wiem, czy da się to sprawdzić, kto jako pierwszy polubił?
Chyba tego nie da się sprawdzić.
Nie da się sprawdzić tego.
Tego nie da się sprawdzić. Ale polubiłeś.
No, no kur... oglądam wszystkie.
Tymek Abramowski debiutuje w aucie Rally dwa. Fantastyczna kampania w rajdowych mistrzostwach Europy w klasie Rally trzy.
Te koty za płoty.
Klasyczny miejski.
Jak to się mówi.
Klasyczny miejski.
Klasyczny miejski.
Ale w lepszym wydaniu niż zazwyczaj, dziwne.
A beczka ładna.
Fajna beczka, dobrze to wygląda.
Ale bo ja nic nie widzę.
pięć lewy dziewięćdziesiąt, za szczytem sześć minus lewy fal trzydzieści cztery minus prawy. Hamuj prawy drzewa czterdzieści szczyt lip sto.
Łatwość prowadzenia jest gigantyczna i tutaj jest duża różnica. Wsiadam i jadę, bawię się dobrze. Moc jest dużo większa, ale jeżeli już się z jakiegoś auta coś wyciska, sto procent, tak jak ja z Rally trzy, no to, to nie, w ogóle nie przeszkadza, tylko pomaga. Takie dodatkowe narzędzia po prostu dostaję, które mogę wykorzystać. Dostaję prezent od zespołu I S Racing i próbuję go wykorzystać.
sześć prawy, osiemdziesiąt szczycik. Prawy, czterdzieści trzy plus lewy otwiera, do gryz dwa minus prawy fal. sześćdziesiąt wczesny, trzy prawy pozytyw. trzy minus lewy średni, sto dziesięć, sześć plus prawy, pięćdziesiąt. Skrzynia poszła. Czwórki nie mamy. A daj na pięć. sześć minus prawy, nie ma. sześć minus prawy, do trzy minus lewy.
Jedziemy, tak?
Jeszcze raz?
Na trójce jedziemy.
Tak, pięćdziesiąt cztery minus prawy.
Rozjechać najprawdopodobniej przesuwka.
Okej, nie wrócą do serwisu, trzeba jechać po nich, czy jak?
Nie, bo to nie ma sensu. No nie ma sensu. My już pakujemy busa, jedziemy po auto i ich trzeba jechać tam zabrać, więc może pojedźcie po nich.
To my prosto jedziemy w takim razie tam już, tak?
Niedziela rano w rajdówce. Trzy fajne O S-y, dwa razy jechane. Takie klasyki z Barbórki i z rajdu Śląska. Nie są dzisiaj długie, bo tam mają po jedenaście dziesięć kilometrów, ale fajne. Więc będziemy dzisiaj cisnąć. Pewnie się rozgrzejemy rano.
Serwis wczoraj został zrobiony.
Tak, auto gotowe, auto w parku zamkniętym. Także naprawione. A tu niestety minęło nas wczoraj ten stadion, który jest fajnym O S-em, no ale nie tym razem.
No wczoraj zaczęliśmy i tak naprawdę od spokojnego tempa i powoli budowaliśmy, no niestety na trzecim odcinku, gdzie już szybko się jechało i fajnie, naprawdę widzieliśmy, że mógł być dobry czas, no skrzynia uległa awarii, coś jakby Co się dzieje po prostu w rajdach i taki jest ten sport. Ale dobrze, że chłopacy udało się na naszemu serwisowi naprawić to i dzisiaj wracamy na odcinki. Znowu z tym samym nastawieniem budujemy tempo i, i cieszymy się jazdą.
Prawy po siedemdziesięciu zdać pięć pal. Do szczytu lewy mid dać pięć plus średni, sześć minus lewy, sto dziesięć hamuj wygrodzenie, prawy i zero lewy, sto dziesięć hamuj wygrodzenie, prawy i zero lewy, i pięć minus lewy przytnij, sypek na row, dziewięćdziesiąt sypek, pięć minus prawy, do hamuj sześć lewy trzydzieści, zero minus lewy ostry za balot, szczycik, siedemdziesiąt prostój, jeden prawy, czterdzieści, cztery plus lewy pal i otwiera osiemdziesiąt, jeden minus prawy, hamuj trzydzieści, cztery plus lewy, krótki, do zero prawy, ostry, od szczytu lip, sześć plus lewy, średni pal, siedemdziesiąt prostój, pięć prawy pale, pięćdziesiąt szczycik.
Ustawiam sobie czasy na następną pętlę, żeby mieć gotowe timery, czasy przejazdów. Tak, pierwsza pętla w niedzielę, od rana mały warm, warming up, no bo wczoraj tylko pół dnia przejechaliśmy. Nie jest pewnie to takie tempo, jakby Tymek chciał, aczkolwiek jedziemy szybko i sprawnie. Drugi O S bardzo fajnie, trzeci czas, tam z niewielką stratą do pierwszego. I jeszcze trochę pracy nad setupem, bo każdy O S właściwie jest inny i te O S są mocno nierówne, więc jeszcze Tymek chciałby sobie trochę kilometrów zrobić, żeby powalczyć i tak powiedział, że brakuje mu jednego rajdu w sumie, żeby się pościgać, ale chyba wszyscy są zadowoleni, chyba, chyba kibice też i... A nam się super jedzie. Bawimy się dalej, jakby to jest przede wszystkim zawsze każdy rajd fun i zabawa. Inaczej bez, bez tego inaczej się nie da jeździć.
czterdzieści, późny pięć plus prawy, hamuj siedemdziesiąt jeden minus lewy ostry, sześćdziesiąt prostój, jeden plus prawy i późny dwa lewy. I do pięć lewy tnij, do pięć prawy otwiera, sześćdziesiąt sześć minus lewy przytnij, prawy i sześć plus lewy, sto czterdzieści hamuj, prawy zacz jeden minus średni i pięć minus lewy, osiemdziesiąt cztery prawy, jeden prawy lotna, pięć plus lewy,
Zaczęliśmy dobrze, tak naprawdę tempo było fajne od początku, ale niestety mieliśmy lekkie uszkodzenie amortyzatora, co spowodowało, że trochę się przegrzewał i nie pracował tak, jak powinien, więc te czasy też nie były tak, jak ja bym chciał. Tempo utrzymaliśmy, a nawet polepszyliśmy na niektórych odcinkach, ta płynność jazdy była jeszcze większa, to na pewno na plus i kolejne kilometry, które są bardzo ważne dla mnie pod względem przyszłej jazdy w aucie Rally dwa.